Jak tydzień temu mówiliśmy, że dostaliśmy mentalnego kopa strzelając gola w dziewięćdziesiątej czwartej minucie, to co powiedzieć dzisiaj, kiedy gramy całą drugą połowę w dziesiątkę, odrabiamy e, wynik na jeden do jednego, grając z zespołem, który nie ukrywa, że walczy o awans do Ekstraklasy.
No tak, no tydzień temu też rozmawialiśmy i, i powiedziałem, że, że nie mamy prawa się tutaj nikogo bać. Tym bardziej pokazaliśmy dzisiaj, że w dziesięciu też potrafimy strzelić bramkę, więc co dopiero moglibyśmy zrobić, gdybyśmy grali w jedenastu, więc uważam, że, że tak jak ostatnio, że, że tak nie możemy się nikogo bać i, i, i z takim nastawieniem na pewno musimy podejść w każdym meczu.
W ostatnim meczu, po ostatnim meczu chwaliłem Ciebie za wyprowadzenia e, piłki. Co tam się wydarzyło na początku drugiej połowy, bo, bo mocno zapachniało golem na dwa do zera.
Na pewno gdzieś tam popełniłem błąd w wyprowadzeniu piłki, też powiedziałem, że to jest dosyć ryzykowne. Ja, po, ja popełniłem teraz błąd, ale wiem też, że, że to robi dużą przewagę, więc na pewno będę starać się gdzieś to robić i, i, i co, na pewno nie podłamię się tym, że, że gdzieś tam straciłem tą piłkę. Wręcz przeciwnie, to pokazuje mi, że jeszcze więcej muszę nad tym pracować i biorę to na siebie.
Bardzo byliście skoncentrowani. Widziałem, jak podpowiadacie, jak krzyczycie, jak asekurujecie swoje pozycje. Czy rzeczywiście grając w dziesiątkę ta motywacja jest jeszcze większa niż w jedenastu?
No oczywiście, no, znaczy może motywacja jest podobna, ale trzeba na pewno więcej podpowiadać zawodnikom, bo, bo gdzieś tam zawsze tego jednego zawodnika brakuje. Więc to już jest bardziej nasza, nasza, nasze zadanie obrońców, bramkarza, bo, bo my jesteśmy przodem do gry i widzimy wszystko.
Ostatnie dwa mecze, dwa punkty, tylko dwa punkty, ale mentalnie to są dwa wysokie zwycięstwa.
No tak, no myślę, że, że dzisiaj z przebiegu spotkania mo- możemy powiedzieć, że, że cenny punkt, no i na pewno gdzieś ta mentalność znowu wzrosła.